No jako iż mamy teraz pandemię COVID-a cały czas, już czwartą, niedługo 70. wersję wirusa. No, tak nie żartując, jest to straszne, że parę osób zachorowało, paręnaście, paręset osób, ale cóż, mamy coś, co ma nas chronić przed covidkiem, ale że jest nam zimno, to zobaczymy, czy żelek na covidka się będzie palił. Czy da nam ciepełko. Dobra. Tyle żelka wystarczy. I zobaczymy, czy pójdzie od iskry. Coś się grzeje. Dobra, ogień chyba jest. Jest. Jest ogieniek, ale słabo go widać. Ale jak pokazać wam, że jest ogieniek, jak go nie widać? Zrobimy tak. Od powietrza się papier nie pali, tak? Więc ile taki żel antybakteryjny będzie nam pomagał, to zaraz się dowiemy. Teraz już widać, bo się ogień połączył. Zaraz kamerzystka się ogrzeje.
Tak.
Więc jak widać, można powiedzieć, że idzie od iskry. Był kiedyś taki film przez nas zrobiony odnośnie właśnie żelu antybakteryjnego jako rozpałki. A tu oprócz rozpałki to jeszcze jak macie taką pozostałość, puszeczkę, to można się ogrzać w zimnym, jakby powiedzieć, miejscu. Tutaj pokaż jeszcze tak delikatnie od góry, tylko nie spal obiektywu. Jakbyś mogła zdjątko zrobić. No. Wrócimy do Was za jakieś, nie wiem, 10-15 minut i zobaczymy, ile tego żelu nam fizycznie stąd zejdzie. I w ten oto sposób pokażę Wam, a gryzie mnie ogieniek. Możemy jeszcze sobie troszeczkę pomóc. Blokujecie na kamieniu i żarełko Wam się podgrzewa. Więc można. Dobra, wrócimy do Was za jakieś 15 minut.
No jak widzicie, po 10 minutach zszedł jakieś pół centymetra tego naszego żelu antybakteryjnego, więc to w sterylnych warunkach nawet do godziny czasu się Wam będzie paliło bez większego problemu. A ile tego żelu mamy? Troszeczkę się kupiło, nie? Więc może Wam uratować żel antybakteryjny życie. No nie tylko może wykończyć złośliwego wirusa, ale też może dać Wam ogień, może dać Wam ciepło, można na tym podgrzać strawę, więc wiele zastosowań. To by było w sumie na tyle. Pozdrawiamy Was serdecznie i zdrówka Wam życzymy. No, poziom po pół godziny. A żeż, kurde. No, zeszło do 1/3, ale dorzucamy sobie jeszcze tutaj trawkę, taką podsuszoną. Jak trawka ląduje w wodzie, w tym żelu, to zjawisko kapilarne sprawia, że się od razu nie spala. No. Więc jak widzicie, jest dużo intensywnego ognia i można sobie tu jeszcze czymś pogmerać. A jaką trawkę tam wkładaliśmy, zaraz spróbuję Wam pokazać. Taka rurka. Miażdżymy sobie. No to akurat Anna się jeszcze grzeje. Dorzucamy i w tym momencie sobie potęgujemy po prostu ogieniek. I w ten sposób możemy troszeczkę dłużej to wszystko kręcić. Jak widzicie,
Przyjść to zrobił teraz ogień.
ta rurka z trawy się fajnie pali i można się tak zagrzać, ogrzać, można podgrzać sobie jedzenie obok. Więc tak jak mówiłem wcześniej, ogranicza nas też tylko wyobraźnia. To by było na tyle. Pozdrawiamy Was.